Słuchaj, masz pięć różnych osobowości w zależności od sytuacji. Twój mózg przez to jest bardziej zmęczony niż po maratonie. Rano jesteś profesjonalnym liderem, w południe miłym partnerem biznesowym, wieczorem kochającym rodzicem, a ze znajomymi masz być zabawnym kompanem. Każda zmiana tej roli to jak restart komputera. Twój mózg musi wyładować poprzednią osobowość i załadować nową. Wyobraź sobie, że miałbyś aktora, który ma grać pięć ról jednego dnia. Na końcu spektaklu będzie tak wyczerpany, że nie będzie pamiętał, jak brzmi jego prawdziwy głos. Te maski społeczne powstają z potrzeby akceptacji. Jako dziecko być może odkryłeś, że gdy byłeś grzeczny, dostawałeś pochwały, a gdy byłeś spontaniczny, to spotykałeś się z dezaprobatą. Twój mózg przez to nauczył się, że jesteś kochany nie za to, kim jesteś, ale za to, jak się zachowujesz. I z czasem te twoje maski stały się tak automatyczne, że zapomniałeś, że je nosisz. Zacząłeś się bardziej identyfikować z tymi rolami niż z sobą samym. Pytanie, kim jesteś, staje się wtedy coraz trudniejsze. A jakie są tego ukryte koszty w twoim życiu? Być może jesteś chronicznie zmęczony mimo braku jakichś obiektywnych powodów. Może utraciłeś kontakt ze swoimi własnymi potrzebami i emocjami. Może budujesz tylko powierzchowne relacje, bo ludzie nie poznają ciebie, tylko twoje maski. I teraz pierwszym krokiem do wolności to jest rozpoznanie tych masek. Obserwuj siebie przez tydzień. Spróbuj dostrzec, jak zmienia się twój głos w różnych sytuacjach. Kiedy czujesz się najbardziej sobą, a kiedy najbardziej sztuczny. Spędź codziennie piętnaście minut na tym, żeby nie grać żadnej roli, tylko być po prostu sobą. I zapytaj, co naprawdę czuję, czego chcę. Jeśli chcesz odzyskać swoją autentyczność, napisz webinar w komentarzu, skontaktujemy się z tobą i ci pomożemy.